Dzień dobry, kochani. Dzisiaj goszczę w Millennium House w Birmingham. Odbywa się tu Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Dorwałam przecudną dziewczynę, której przed chwilą obraz, który namalowała, został wylicytowany za pięćdziesiąt funtów. Możesz nam coś o sobie powiedzieć?
Um, ja lubię malować i ostatnio nie miałam takiego myka do malowaniu, ale jak mama się spytała, że ma, na, żebym namalowała na WOŚP, to zaczęłam malować. I zauważyłam, że um, tęskniłam za malowaniem. Mam dwanaście lat i mieszkam w Halesowen.
Ma dwanaście lat i teraz doszła, że to chyba będzie twoje zainteresowanie, bo ja zauważyłam dzisiaj tutaj, co ty dzisiaj tu robisz? Powiedz no mi.
E, Maluję dla dzieci twarze i normalnie z nimi gadam, jak maluję. I to wszystko.
Ona dzisiaj się zajmuje dziećmi, naprawdę. Dzieci lgną do niej. Jest bardzo dużo dzieciaczków, którymi maluje buźki, którym maluje, maluje rączki, gdzie kto chce, dają też tatuaże, zajmuje się dziećmi. Ale mama powiedziała, że kiedyś malowałaś, a teraz z powrotem pociąg. Koń był przepiękny. Ja wam, kochani, puszczę ten obrazeczek pod filmem. Tu jest bardzo, tu jest bardzo dużo głośno, bo jest bardzo dużo ludzi. Cały czas orkiestra trwa. Ale co cię skłoniło? Sama chciałaś, czy tak mama cię pociągła, żebyś pomalowała, czy jak?
Um, pierwszy raz jak konia malowałam, to miałam chęć na to, no bo nie miałam dużo rzeczy do robienia. Więc po prostu powiedziałam okej i zaczęłam robić i to, to z serca zrobiłam, a kota to jak zaczęłam, to bardzo mi się podobało, a wtedy jak um, miałam tłona za- namalować, to trudno było i tak mi się nie chciało.
A teraz się już to wciąga, tak?
No.
A czy sądzisz, że będziesz teraz, że będziesz teraz dalej malować?
Tak, na pewno. Jak um, ja też w gitarę gram, ale jak maluję, to mi się podoba, ale po prostu muszę mieć chęć na to. Jak
A w y, gitarze grasz sama, czy w jakimś zespole?
E, ja gram sama i się uczę w szkole. Już ro- rok się uczę.
I uczysz się również na gitarze grać, tak?
Tak. Mhm.
Czyli to są twoje pasje, malowanie i muzyka, tak?
Mhm.
A masz jeszcze jakieś inne zainteresowanie oprócz tego?
Um, nie wiem, ja po prostu gram na P S cztery. <laughs> To wszystko.
Aha, to wszystko. Ale przynajmniej, ale przynajmniej zauważyłam, że nie, że nie masz Facebooka i się to nie interesuje, tak? Interesuje cię co innego więcej, tak?
Um, nie mam, no mam Facebooka, ale po prostu używam, żeby patrzeć, co mama e, wstawia.
To mama więcej wstawia niż ty, tak?
No, ja nie używam Facebooka.
To jest, kochani, jedna z dziewczyn, która nie używa Facebooka, woli zajmować się muzyką, uwielbia dzieci, bo pomaga dzieciom. Ja dzisiaj tak króciutko chciałam tylko przedstawić. Masz na imię?
Amelia.
Amelia. Amelia tutaj jest od samego rana, pomaga wszystkim, pomaga, gra po prostu z Wielką Orkiestrą Świąteczną. Nie dość, że wylicytowali jej obraz, jeszcze od samego rana jest cały czas z nami i cały czas bawi się z dziećmi. Ja, kochana, bardzo Ci serdecznie dziękuję za ten króciutki filmik.
Nie ma za co.
Jeżeli będziesz miała ochotę, będziesz robiła coś ciekawego, czy będziesz chciała się pochwalić, jak grasz na gitarze, znajdź mnie, ja z Tobą zrobię następny filmik.
Dziękuję Ci, słoneczko, i do zobaczenia.